Cześć, siemanko, z tej strony oczywiście Wengorz i witam was w kolejnym odcinku z serii naszego ulubionego piłkarza, jakim jest Walidorsz. Następny mecz jest jednym z cięższych meczy w ogóle w karierze Walidorsza, bo jest to pojedynek derbowy z Bayernem Monachium. Spójrzmy, jak wygląda sytuacja w tabeli. Pierwsze miejsce i póki co idziemy na mistrza Borussia Dortmund. Nasz przeciwnik Bayern Monachium dopiero szóste miejsce w lidze, co trochę dziwi. Ale tabela nie gra. A tutaj widzimy 15 najlepszych strzelców w lidze. I gdzie jest Walidorsz? Na 10. miejscu mamy Malena z naszej drużyny. I cieszy to, że zdobył 5 bramek w 11 meczach, zwłaszcza że mieliśmy tutaj kilka asyst. Numer 4 Grimaldo, 7 bramek. Uzun, 8 bramek. Baumgartner, poprawcie mnie, jeżeli źle powiedziałem, 8. No i Walidorsz numer 1, 12 bramek w 11 meczach. Także przyszedł czas na to, żeby rozegrać ten pojedynek. Borussia Dortmund, Bayern Monachium. Czyli przed nami Der Klassiker. Mecz, na którym w ogóle miałem być w prawdziwym życiu. Ale miejmy nadzieję, że jeszcze będzie okazja. A jako o okazjach mowa, to macie widzowie okazję zostawić tutaj lajka i subskrypcję, żeby być na bieżąco z filmami, które robię. Bo im więcej jest oczywiście subskrypcji, im więcej jest lajków, waszych komentarzy, tym więcej będzie filmów, bo pomaga mi to się rozwijać, bo wiem, że lubicie to oglądać. A jeżeli w komentarzu napiszesz BVB, to przypnę ci serduszko. I przejdźmy już do tego spotkania. I do rozpoczęcia tego spotkania zostało zaledwie kilka minut. Byliśmy bardzo zmotywowani, aby wyjść i wygrać ten mecz dla naszych kibiców. Ciężko będzie na pewno wygrać ten mecz. Zaczynamy. Spróbujmy to najpierw zrobić wszystko na spokojnie. Liczy się pierwsze dobre podanie w meczu, bo jakie pierwsze podanie, takie cały mecz. Sprawdźmy, co tutaj się wydarzy. Dobrze, zaczynamy to wszystko robić tutaj lewą stroną. Oj, Malen, niebezpiecznie, z lekkimi problemami. Malen tutaj się wyrywa, Malen, Malen, Malen. Oj, podanie do Walidorsza, który chyba spalił. Tak, niestety, niestety spalił. To była dobra sytuacja i to pierwsza w meczu. To wszystko obrazuje to, że Borussia naprawdę jest głodna w tym meczu zwycięstwa. Pomimo tego, że w tej sytuacji był offside, możemy zauważyć, jaka tu jest determinacja i założenia taktyczne już od początku tego spotkania. Po raz kolejny Adeyemi lewą stroną. Może teraz dośrodkowanie do Walidorsza, piłka niestety nie dochodzi. I wychodzimy z akcją. Dobre podanie zwrotne do Walidorsza. Walidorsz, lewa noga, oddanie strzału i bramkarz lepszy. Manuel Neuer tutaj wychwycił to fenomenalnie. Próbujemy to tutaj rozegrać. Brawo, dobry strzał. Tyle, dosłownie tyle obok bramki. Manuel Neuer miał w tym meczu dużo do roboty. Dlatego za każdym razem, gdy piłka wychodziła za linię jego bramki, on zwlekał z rozegraniem, ponieważ... Dobrze, tu jakby się udało odebrać, mamy odbiór. Jest, jest, Walidorsz do samego końca! I lecimy prawą stroną, czy jest tutaj? Jest tutaj Brandt. Podanie do Brandta. Jest i on.
Zwrotne podanie do Walidorsza. Walidorsz widzi Malena, widzi Brandta, podanie do tyłu, żeby zrobić troszeczkę miejsca. To już nie jest kontratak, to jest atak pozycyjny. Oj, Walidorsz wypychany, ale czysto, czysto. Walidorsz nie do końca dobrze wszedł w to spotkanie. Kilka razy piłka mu odskoczyła, dwa razy źle podał, nie oddał jeszcze groźnego strzału na bramkę rywali. Jednak trzeba pamiętać, że to jest napastnik. On żyje z tego, jak koledzy dostarczą mu piłkę, dlatego póki co nie ma co się przejmować i po prostu trzeba grać dalej. Nawet jeżeli rywale aż tak mocno wytrącają się z równowagi. No i Harry Kane w naszym polu karnym, strzał obok bramki Kobela i na szczęście, na nasze szczęście, bo wszyscy wiemy, jak ten napastnik jest groźny. Prawdopodobnie ostatnia akcja w pierwszej połowie. Walidorsz pięknie wyprzedził obrońcę i proszę, żebyś ty to strzelił, chłopie, nie! Wciąż 0-0. Jednak na pochwałę zdecydowanie zasługuje to, jak sobie tutaj przyjął piłkę, opanował ją. Tutaj wypuścił piłkę obok nogi obrońcy i wyszedł sam na sam. I to naprawdę nie było złe uderzenie przy krótkim słupku, tam gdzie nie mógł się spodziewać Neuer, jednak jego refleks okazał się lepszy. Ostatnia nasza szansa w pierwszej połowie, która zakończyła się wynikiem 0-0. Ale nie ma co ukrywać, Borussia w pierwszej połowie pokazała się zdecydowanie lepiej od Bayernu Monachium. Dlatego sprawdźmy, co wydarzy się w drugiej połowie i miejmy nadzieję, że padnie tutaj chociaż jedna bramka. Druga połowa się rozpoczęła, Walidorsz się rozpędza, jest tam Brandt, który się schował. Walidorsz lewa noga w środek bramki. Byliśmy blisko dobitki, ale się to nie udało, więc trzeba dalej konstruować akcję. Sprawdźmy. Walidorsz nawet tutaj pracuje troszeczkę więcej w defensywie w dzisiejszym dniu i to się opłaca. Szybkość Walidorsza tutaj na lewej stronie. Walidorsz w polu karnym, przed nim tylko Neuer, słupek. Nieudana dobitka, wciąż 0-0. Mamy odbiór, jest tutaj troszeczkę miejsca. Walidorsz, jaka teraz kontrola piłki. Wypuszczenie, wejście przed obrońcę, faul! To musi być kartka, halo! I jeszcze jakieś pretensje, to jest czerwień. Bardzo dobra decyzja sędziego. Upamecano fauluje Walidorsza, który wyszedł już sam na sam z bramkarzem i tutaj jest naprawdę groźnie. Spójrzmy, czy słuszna czerwona kartka? Zdecydowanie tak. Walidorsz wypuścił piłkę, później został trafiony w kostkę. I nie rozumiem tych pretensji. Arbiter główny tego spotkania ustawia już tutaj mur, pokazuje, gdzie mają stać troszeczkę, każe im się jeszcze odsunąć. Linia jest właśnie wyznaczona. I co tutaj będzie? Czy to będzie strzał na miarę bramki? 1-0! Asysta Walidorsza, ponieważ na nim był faul. Mamy to! Mamy to! Ale Gross tutaj przymierzył, spójrzmy na to jeszcze raz. I czy w tym wypadku Upamecano musiał nas faulować? Chciał dobrze, chciał uratować swoją drużynę. Jednak Gross tutaj, no fenomenalnie. Dziwię się, że mur nie skoczył, widocznie tak kazał Manuel Neuer. Ale spójrzcie, jak piłka zatrzepotała w siatce i jak spłynęły krople deszczu.
Borussia 1, Bayer 0. Gramy dalej. Może teraz odbiór? Tak jest, Walidorsz po raz kolejny, niczym Amat w ostatnim meczu. Walidorsz wchodzi przed obrońcę i traci piłkę. Brakuje sił, zdecydowanie. Ale czekajmy, Walidorsz wciąż tutaj jest, oddaje strzał i Neuer po raz kolejny lepszy okazuje się być w tym pojedynku. Koniec, koniec spotkania, wygrywamy Der Klassiker. Radość zawodników z Borussii Dortmund, radość na trybunach, wszyscy się cieszą, za moment pójdziemy do kibiców świętować. Ale to, co musicie wiedzieć, to to, że ostatnio zadałem wam pytanie, co powinien zrobić Walidorsz, zostać czy skorzystać z jakiejś oferty. I póki co najwięcej osób zdecydowało, że powinien przejść do Manchester United, więc może to być jego ostatni sezon w Borussii. Dajcie znać, widzowie, co wy o tym uważacie, czy przechodzimy, czy zostajemy, bo tutaj w Borussii Dortmund Walidorsz czuje się naprawdę doceniany i gra pierwsze skrzypce. A jak gadamy o tym, że jest gwiazdka, święta, grudzień i bycie dobrym człowiekiem, to mam do was ogromną prośbę, widzowie. Na OLX-ie możecie codziennie nakarmić jakiegoś kotka, pieska, jak klikniecie nakarm psa, to jest taki dźwięk. I to kompletnie nic nie kosztuje, więc warto, jeżeli masz telefon albo internet, na pewno masz, bo oglądasz ten film, to wejdźcie na OLX-a i nakarmcie jakiegoś zwierzaczka. I dodatkowo, jeżeli ktoś z was myślał o tym, żeby wykupić u mnie wspieranie za 2, 5, 10, 15, 20, 500 zł, obojętne, to nie róbcie tego. Bardzo bym prosił, żebyście wpłacili pieniądze na jakieś schronisko, które jest obok was, bo jest już na dworze zimno i schroniska potrzebują koców. Niektóre pieski i kotki potrzebują na pewno zabawek, karmy i tak dalej. Więc dziękuję, że chcecie mnie wspierać, ale szczególnie w tym miesiącu pomyślmy o naszych czworonożnych przyjaciołach, pomóżmy im. Dziękuję. A wracając do piłki nożnej, chwalimy zespół, bo to, co my zagraliśmy, to było majstersztyk, to było takie mua. Zostaliśmy też twarzą kampanii marki napojów sportowych w mediach społecznościowych. Mam nadzieję, że ten napój sportowy to jakaś kawa, bo kocham kawę. Pasja i energia zawsze przychodzą z zewnątrz. Nigdy nie oglądaj się za siebie, cały czas idź do przodu. Kolejne spotkanie to puchar. 1/8 pucharu i to w dodatku z Unią Berlin. Dlatego musimy udać się na trening i będziemy trenować podanie piłki przez lukę, szarżę i zmianę kierunku oraz rzuty karne. Karne poszły świetnie, reszta tak sobie. I przyszedł czas na kolejny mecz. Tym razem mecz wyjazdowy. Jednak czy to coś zmienia? My jesteśmy Borussia. Borussia, która w 24 minucie ma praktycznie 100% okazję na zdobycie bramki i Walidorsz wykorzystuje tę szansę. Praktycznie od połowy szedł sam na sam i strzelił. W 42 minucie po raz kolejny taka sama sytuacja. Walidorsz! Obok bramki! Ależ błąd! Pamiętacie, jak ćwiczyłem rzuty karne? Mamy 58 minutę. I mamy rzut karny, który zostanie uderzony w lewy dolny róg i tam bramkarz się nie rzucił. Myślał, że strzelimy w środek, więc Walidorsz odrobił swój błąd. 2-1.
W tym meczu doszło nawet do dogrywki. Mamy 105 minutę, jest wynik 2-2. Malen dośrodkowanie na Walidorsza, ten przyjmuje piłkę, uderza w środek bramki, bramkarz to broni. Na szczęście udało nam się wygrać w karnych. I dobrze, w szatni zabawa, zakwalifikowaliśmy się, przeszliśmy do kolejnego etapu, a przed Walidorsem kolejne ciężkie spotkanie, ciężkie tygodnie, ciężkie treningi. Jakby tego wszystkiego było mało, Walidorsz otrzymał nagrodę zawodnika miesiąca Bundesligi, tytuł Gwiazdy Miesiąca. Kibice zadowoleni, liczą na kolejne trofea. Przed meczem z Borussią Mönchengladbach Walidorsz poćwiczył troszeczkę silnych strzałów, żeby zdobywać jak najwięcej bramek zza pola karnego. I jak widać na treningach udawało mu się to w większości razy. Następnie przyszedł czas na trening rzutów rożnych, ponieważ w ostatnich czasach mało zdobywamy bramek właśnie z rożnego. A tutaj fenomenalne dośrodkowania Walidorsza. Końcowa faza treningu to były dośrodkowania za linię obrony, dlatego Walidorsz zostawał po treningach z trójką kolegów z drużyny i ćwiczyli właśnie takie rozegranie. Lekkie podanie na prawą stronę, dośrodkowanie i strzał. Myślę, że po takim przygotowaniu, po takim treningu jesteśmy gotowi na to, aby iść na kolejny mecz. Musimy coś tutaj rozwinąć i nie wiem, czy najlepszą rzeczą do rozwoju nie będzie właśnie coś w stylu podań, bo ostatnio te podania są takie ekstraklasowe, bym powiedział. Może damy podkręconą piłkę i ogólnie dośrodkowania. Jesteśmy na Borussia Park i to stadion Borussii Mönchengladbach. Tutaj nie ma co ukrywać, naprawdę ważny mecz, gdzie potrzeba kompletu punktów. Oj, Walidorsz pięknie i to jest to, co było trenowane. Lekka piłka za obrońców. Tutaj jeszcze Walidorsz krótkie podania z kolegami z drużyny, ależ to miało dobry potencjał. Chyba minimalny spalony, ale kurczę, gdyby to przeszło, myślę, że byłoby 1-0. No ten spalony taki nie za duży, ale był. Mönchengladbach w naszym polu karnym zablokowani. Ależ teraz dobra akcja, idź Malen, idź Malen, idź Malen, piękna prostopadła piłka, to chyba nie jest spalony? Spalony. Świetny odbiór Walidorsza. Teraz wiemy, jaki on jest szybki. Czy uda mu się? Były trenowane silne strzały. Walidorsz! Po rękach bramkarza rzut rożny. Sprawdźmy, co tu będzie się działo. Walidorsz przed polem karnym. Po raz kolejny silny strzał i znowu interwencja golkipera. Świetne podanie do Walidorsza. Ten podanie do Malena. Malen wypuszcza Walidorsza. Walidorsz trzeci raz. Silny strzał i mamy 1-0. W końcu Walidorsz. Ale tutaj krótka gierka pomiędzy Malenem a Walidorsem. No i nie pomylił się. 17 metr. Huknął prawie w słupek. Dobrze, że piłka weszła do siatki, bo sprawiła radość tylu kibicom, którzy przyjechali z nami na ten mecz. A Walidorsz, 13 bramka w 13 meczu. Jednak Borussia Mönchengladbach również nie chce się poddawać, są już w naszym polem karnym, tu powinien być strzał, to jest strzał, ale jest też Kobel. Musimy to szybko powstrzymać, bo tu może być jeszcze groźnie, kolejny groźny strzał. Ale mamy koniec pierwszej połowy. Póki co bohater jest jeden. I widzimy go właśnie na ekranie. Oj, teraz jest dobry moment na dośrodkowanie. To też było trenowane. Daj dobrą piłkę, wygraj głowę.
Szkoda. Mamy jeszcze dobrą akcję. Walidorsz wypuszcza Adeyemiego. Adeyemi, Adeyemi, Adeyemi wciąż przy piłce. Jest ciągle on. Co on zrobi? Musi strzelać! Jest strzał, jest gol! 2-0. I teraz nasi przeciwnicy z najbliższej praktycznie odległości, ale Kobel jest na posterunku. On jest naprawdę niemożliwy. Oj, pięknie. Ależ wypuszczenie Walidorsza. Jaka szybkość tego zawodnika. Jesteśmy już w polu karnym. Walidorsz, asysta! Inaczej nie mogło być. Piękne wyprzedzenie, dogranie do praktycznie pustej bramki i mamy to 3-0. W 84 minucie straciliśmy też jedną bramkę, ale to kompletnie nie zmieniło obrazu gry i wygrywamy 3-1. I pamiętajcie, wspomagamy schroniska dla zwierząt, to ważne. Aktualnie mamy takie umiejętności jak akrobata, zagranie z fałsza, szybkość, podania na dobieg oraz pewne przyjęcie. Fajnie byłoby kiedyś mieć właśnie artystę sztuczek, ale to będzie naprawdę ciężkie. I znowu przyszedł czas na la, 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 kaszanka. Ligę Mistrzów. I to nie z byle kim. Barcelona. Szybki trening. Oto nasz skład. Tutaj naprawdę będzie trzeba mocno się postarać, aby tego nie przegrać, bo dobrze wiemy, jaka jest Barcelona. Obojętnie w jakim składzie, obojętnie kogo tam ma, to wciąż jest Barcelona. Jest De Jong, jest Araujo. Z przodu lata Robert Lewandowski, najlepszy Polak w historii. A póki co Barcelona nawet nie pozwala nam powąchać piłki. Oj, pięknie, Walidorsz, Walidorsz do końca musisz. Jakbyś teraz odebrał piłkę, Araujo było blisko. Walidorsz schodzi do rozegrania i to może mieć sens, to może się tutaj przydać, bo przez to robią się nieco większe luki. I jakby teraz Walidorsz dostał prostopadłą, ściga się właśnie z Araujo. Czy ktoś jest w polu karnym, żeby móc mu dośrodkować? Dośrodkowanie z fałsza na Malena, który próbował wejść przewrotką, ale się nie udało. Tak, Walidorsz wciąż on. Zobaczmy, może zamarkuje strzał, tak jest, wejście w pole karne, jest już tam Malen, podanie do Malena i Malen zdobywa bramkę! 24 minuta, Borussia Dortmund prowadzi z Barceloną na własnym stadionie. Ależ tam ofiarność Walidorsza, założenie siatki Araujo i idealne podanie do Malena. Jest podanie do Walidorsza, ten zgrywa na ścianę. Co tutaj się wydarzy za moment? Wyczekujemy Barcelonę, robimy luki, Malen świetnie, jest Walidorsz, co zrobi Walidorsz, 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 zejście na silniejszą nogę, prawą, strzał przy długim słupku, ale Ter Stegen lepszy. De Jong przed naszym polem karnym, trzeba go zablokować, rykoszet i dobrze, że piłka poleciała nad bramką, a nie w jej światło. Bo patrząc na to, co tu się wydarzyło, to mogła być bramka. Kerkez gratuluje kolegom z drużyny i lekko się uśmiecha. Trzeba dociągnąć ten wynik, ewentualnie pokusić się o jeszcze jedną kontrę. Ależ tutaj problemy, jest Walidorsz, który wyprzedza. Jaka szybkość tego zawodnika. Czy Walidorsz będzie próbował samemu to zrobić? Nie, Walidorsz, piękne podanie. Adeyemi, strzel to proszę.
Ach, bramkarz broni. Szkoda, że później źle podał. Rozpoczęliśmy drugą połowę i możemy ją rozpocząć mocno. Trzeba odebrać, kurczę. 1-0 z Barceloną to jeszcze nie jest jakiś super wynik. Tutaj potrzebna jest druga bramka. Kibice powoli na trybunach zaczynają świętowanie, ale wkraczamy właśnie w najniebezpieczniejszy moment meczu. 60. minuta. Gdybyśmy zrobili to w taki sposób, Malen pięknie, jakie on ma zgranie z Walidorsem. Walidorsz musi troszeczkę tutaj przytrzymać piłkę, lekko, może nawet wycofiemy tutaj, świetnie. Widzi tam kolegę niepilnowanego. Oj, ale Barcelona w strachu, Barcelona w ogromnym strachu przed Borussią Dortmund. Świetne podanie i Malen strzelaj, Malen prawie! O tak, Walidorsz, ależ tutaj wykiwał obrońców. Lewa noga Walidorsz, obrona Ter Stegena. Ależ teraz trwa natarcie na bramkę Barcelony. Walidorsz lewą stroną, Walidorsz i obrona Ter Stegena! I zdecydowanie, gdyby nie ten bramkarz, tutaj wynik tego spotkania byłby zdecydowanie inny. Mogło być już praktycznie po meczu, ale wciąż Barcelona będzie grała. Ta drużyna nie podda się tak łatwo. 4 minuty do końca, już nawet Walidorsz nie interesuje go to, że jest napastnikiem. On chce odebrać piłkę i właśnie to robi. Czyżby Walidorsz chciał się ścigać? Chce trzymać piłkę jak najdalej od własnego pola karnego i dobrze to wychodzi. Kolejny odbiór Walidorsza, tam walka do samego końca, już nie ma sił. On już naprawdę nie ma sił, ledwo co sunie po tym boisku. Panie sędzio, gwiżdżemy i tak! Borussia Dortmund pokonuje FC Barcelonę po bramce Malena, po asyście Walidorsza. Spójrzcie na tych kibiców, spójrzcie na te uśmiechy zawodników na twarzach i dla takich chwil, dla takich kibiców warto grać. Chwalimy kolegów z zespołu, bo tutaj naprawdę do nikogo nie można się przyczepić. Kolejny rywal Hoffenheim, ale najpierw gwiazdka. No i tutaj zbieramy pieniądze na dzieciaczki ze szkoły, niech mają lepiej troszeczkę. Niech się rozwijają, niech dostają jakieś fajne prezenty. To jest ważne, żeby dbać o innych. Szczególnie gdy ma się trochę więcej, bo po prostu wtedy jest to nieco łatwiejsze. Rok ma się ku końcowi, ale Walidorsz nie spoczywa na laurach. Niedawno pojawił się w miejscowej szkole, aby pomóc w zbiórce pieniędzy. W sumie widzowie, dajcie znać, z jakich jesteście miejscowości. Może ktoś jest jak ja, ze Śląska. Chętnie się dowiem, jak po Polsce rozsiani są moi widzowie. Z Hoffenheimem udało nam się wygrać 2-1. Bramkę zdobyli Gross oraz Rieyson. Mecz z Wolfsburgiem niespodziewanie zakończył się remisem i to w 80. minucie bramkę zdobył Malen. Lepiej zremisować niż przegrać, wiadomo. No i czas na mecz z wiceliderem Bayer Leverkusen. Mecz lidera z wiceliderem, tutaj może paść naprawdę dużo bramek, tutaj może być wiele emocji. Albo może to być najnudniejszy mecz na świecie, bo obie drużyny będą chciały po prostu nie stracić bramki.
Ale wątpię. Bayer rozciągnął akcję na prawą stronę, wbiegają w pole karne, tam już jest podanie, jest groźny strzał! Na szczęście tutaj nie doszło do dobitki, bo byłoby groźnie. Oj, Walidorsz, jaki on jest szybki. Chciałbym kiedyś zobaczyć jego wynik na 100 metrów na fotokomórkach. On już jest w polu karnym. Walidorsz! Zewnętrzna część nogi, słupek. Adeyemi, jaki odbiór piłki. Jesteśmy w polu karnym. Walidorsz, zejście na prawą nogę, uderzenie przy krótkim, tak jest! 1-0! Cały stadion teraz cieszy się, bo bramka z wiceliderem to naprawdę coś, czego potrzebowaliśmy. Spójrzcie, podanie, tutaj mógł być strzał, ale spodziewał się Walidorsz tego, że obrońca może to przewidzieć i zablokować. Obrońca zrobił wykrok w tym momencie. Walidorsz wypuścił sobie piłkę i uderzył przy krótkim słupku, a bramkarz nie spodziewał się. Bramkarz myślał, że będzie strzał po długim. Pięknie jeszcze on tutaj odbiór zalicza. Podanie. Świetnie, Adeyemi, jest tutaj Brandt, Brandt co zrobi? Podanie do Walidorsza, Walidorsz na lewą stronę do Adeyemiego, Adeyemi! Dosyć ciekawe to było. Troszeczkę brakowało, ale trzeba próbować. Jaka teraz jest tutaj szansa? Jaki wyblok Adeyemiego do Walidorsza? Ten w polu karnym nie mógł się pomylić. Nie wiem, czy widzieliście, ale ta bramka w dużej mierze jest zasługą Adeyemiego, który teraz wyblokował obrońcę, co było dobrze widać, robiąc w tym samym miejsce Walidorszowi i 2-0. Borussia Dortmund na własnym stadionie jest po prostu nieosiągalna dla rywali. 15 bramek, 16 meczy. To jest maszyna, on się nie zatrzymuje. Nasi rywale zbliżają się do naszego pola karnego. Czy tutaj zdołają oddać strzał? Jest obrona. I teraz my mamy szansę na kontratak po raz kolejny w tym meczu. Brawo, podanie do Walidorsza. Walidorsz widzi, że tam ucieka kolega z drużyny, próbował dośrodkować. To się nie udało. Walidorsz może! Jaki to był groźny wślizg i to nie jest faul. Takie wślizgi nieraz kończyły karierę zawodnikom i dobrze, że tutaj najpierw była trafiona piłka, a nie kostka, bo mogło... Chociaż nie! Tutaj w ogóle piłka nie jest trafiona, a sędzia tego nie gwiżdże. Ewidentny błąd sędziego, myślę, że po meczu zostaną wyciągnięte konsekwencje. Nie dość, że w tym wypadku jest faul. Mogliśmy mieć naprawdę groźny rzut wolny i już nawet pomijając fakt tego, że nie mamy bramki, to mogło po prostu skończyć się kontuzją i to wykluczającą Walidorsza na wiele miesięcy. Patrzcie na prawą nogę i w tym momencie kontakt, wykoszenie Walidorsza, a piłka nawet nie drgnęła, idzie dalej. Panie sędzio, istnieje coś takiego jak VAR, radziłbym z tego korzystać. Ale widzimy, Walidorsz kontuzja, co poskutkowało również jego zmianą. Oby to nie było nic poważnego, oby to było lekkie podkręcenie kostki. Póki co Walidorsz zbiegł normalnie, no ale zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Kerkez dołożył jeszcze jedno trafienie, wygraliśmy 3-0, ale teraz cały Dortmund, wszyscy kibice Borussii modlą się o to, aby sztab medyczny powiedział, że to nie jest nic poważnego. Holstein Kiel to nasz kolejny przeciwnik i Walidorsz zagrał w tym spotkaniu, został dopuszczony przez sztab medyczny, co oznacza, że tam było tylko lekkie podkręcenie, a to co ważniejsze, to to, że strzelił bramkę w 38 minucie, a później strzelił w 87. A dla Kiel strzelił Skrzypski. Brzmi jak Polak. Nie no, widzowie, zróbmy tak, że każdy, kto lubi Walidorsza, niech zostawi po prostu łapkę w górę i subskrypcję. Subskrypcję dla mnie, ale łapkę w górę dla Walidorsza, bo to jest naprawdę jego najlepszy sezon w życiu. Spotkanie Frankfurtu z Borussią Dortmund będzie miało ogromny wpływ na górną część tabeli. Drużyny na szczycie czeka trudny sprawdzian. W ostatnim meczu tych drużyn lepsza okazała się ekipa Frankfurtu. Dortmund tym razem ma nadzieję na lepszy wynik. Zawodnicy z Frankfurtu gotowi na bójkę. Borussia Dortmund pewna siebie. Spójrzmy, bo ta akcja dobrze się rozwija. Walidorsz i Brandt grają sobie spokojne podania, aż nagle Brandt podaje do Walidorsza prostopadłą i mamy 1-0 na początku tego meczu. To nie jest ta sama Borussia, co tam pół roku temu. Teraz oni są pewni siebie, mają jakiś plan. Spójrzcie na te rozklepania. Mógł Brandt podawać również do Malena, ale prawdopodobnie go nie widział. Wybrał Walidorsza, jednak obojętnie kogo by wygrał. W obu wypadkach jestem przekonany, żeby to była bramka, a my możemy się cieszyć z tego, że to właśnie Przemek strzelił kolejną. 18 w 18 meczach. Adeyemi do Walidorsza i szkoda, że nie ruszył, ale idzie tam Malen, jakie podanie Walidorsza, to jest strzał, to jest bramka! Ależ asysta Walidorsza, ale trzeba przyznać, że Malen zmieścił to no niemożliwie wręcz. Jak to weszło? O, ale to podanie naprawdę zasługuje na pochwały. Prowadzimy 2-0. Ten mecz to jest naprawdę nasz majstersztyk w naszym wykonaniu. Kolejny odbiór w środkowej części pola. Walidorsz tutaj jeszcze jakaś sztuczka techniczna, ale niepotrzebna. Oj, Frankfurt się teraz rozpędził. Frankfurt! Ależ błąd, Kobel, niczym ostatnio Onana w meczu. To był strzał praktycznie w środek bramki, a Kobel... Nie mam pojęcia, co zrobił. Jednak jaka dziura w obronie. Widzimy, że tutaj no zabrakło, troszeczkę nas zabrakło. Kobel, szkoda, ale dobra, tyle razy nas ratował. Czasami nawet on może popełnić błąd. Najważniejsze jest to, że nadal mamy prowadzenie, tak? Pięknie, Adeyemi, musisz to kończyć, kończ to strzałem! Tak jest! Strata bramki i szybkie odrobienie, 3-1. Po wyjściu na drugą połowę Frankfurt mocno ruszył, na szczęście nie dokręcił tego ich napastnik. Nie możemy teraz wyjść sprzed pola naszego karnego, Kobel ratuje. Jednak to wciąż jest atak Frankfurtu, który oddaje strzał obok. Mamy teraz miejsce na prostopadłą piłkę, Walidorsz właśnie to zrobił. Świetne podanie, jeszcze idzie asekuracyjnie, ale to Adeyemi musi strzelić, tak jest! Ależ zabójczy kontratak Borussii Dortmund. Ała! Ślizg kolanami po betonie? Szalony. Ależ przyjęcie Walidorsza i czy to będzie strzał, czy to będzie bramka? To jest obrona bramkarza. Pięknie, Walidorsz, Malen, oddaj strzał, mamy to! 1-5, deklasacja!